Dobra. Ponownie dzień dobry. Tym razem znowu w Otwocku. Dodam Wam na początku filmu, gdzie my jesteśmy. Bo to chyba był szpital, tak mi się coś wydaje. Ale to jest już tak zrujnowane, że Zofówka przy tym to jest nic. Ale tu można piękne zdjęcia porobić. Nawet do jakiegoś interneta czy coś. O, proszę. Nie, to był chyba szpital, wiecie? Tak mi się wydaje, że to był szpital. Spróbujemy to jakoś obejść. A tutaj nawet nie ma co iść, bo tu są wszędzie krzaczory. Ja wam próbuję, tylko że ten kamera, którą ja kręcę, strasznie zbliża. Więc o, to mniej więcej wygląda tak. Tu jest też drugi budynek, do którego zaraz pójdziemy. Ale na dach raczej wchodzić nie będę ze względu na o, to, że to się zaraz zawali. O, dobra. To idziemy do pierwszego budynku. Od dzisiaj będę wam wklejał na początku filmu, gdzie jesteśmy. To może tak będzie łatwiej i prościej. Ale powiem wam szczerze, <clears throat> że w Otwocku jest bardzo... O, tu jeszcze się mata ostała. Znaczy podłoga. Kawałek. Dzisiaj mam zamiar zwiedzić 4. Jestem bardzo ciekaw, czy mnie się to powiedzie i uda. Co to było? To tak jak mówiłem, będzie postaram się wkleić na początek. A, i nazwa kanału się trochę zmieniła. Moja małżonka wymyśliła. Nie wiem, czy wam się spodoba, czy wam się nie spodoba. Ale nie no, tam się nie będę przeciskał. A, to jest to. Czyli tu byliśmy na samym początku, tu.
Te stare budynki mają jakiś swój urok wewnętrzny. Ja nie wiem czemu, ale strasznie to się popularne zrobiło. Chodzenie po takich miejscach. O, to było, proszę. Wejście na dach. Tylko że już nie ma gdzie wchodzić na ten... O, proszę, tu jeszcze ocalały pewnie rury od czegoś tam. Ja mam... Ciekawy jestem jednego, czy mi wystarczy. Bo baterii to ja się nie przejmuję bateriami, ale jestem ciekawy, czy mi wystarczy, wiecie co? Karty. Czy mi wystarczy pojemności karty. O ja tego to nawet chińscy uczeni nie wiedzą. Tego to nawet chińscy uczeni nie wiedzą. O, widzicie? To jest tak. Ale tam obok, tak jakby coś chcieli, bo tu są te świeże cegłówki. Tak jakby ktoś tu chciał coś już zdziałać i coś zacząć robić. Więc... O, tu już byliśmy. Ja nie wiem czemu, ale ja mam stary model kamery i ona strasznie zbliża, a ona nie ma zoomu włączonego wcale. O, teraz włączyłem zoom. Ale... O, budynek pierwszy mniej więcej zwiedzony. Potem wyjdę, porobię kilka fotek i idziemy do następnego, bo mi dzisiaj 10 km czeka. <clears throat> A przelazłem 2800. A żona mówiła, wejdź, jedź autobusem. Nie, tam autobusem. Nie będę jechał autobusem.
O, tu jest piwnica. Ale jak jestem sam, to ja nie wchodzę do piwnicy. O, tam było wejście na komin? O, ciekawe co tu było. O, ta piwnica jest ciekawa, z tego co ja tu widzę. O, macie, tu jest początek. O, taka wieżyczka jakby. Coś w tym stylu. Zobaczymy, czy tam można w miarę bezpiecznie wejść. Ups. Mam nadzieję, że się nie zawali. Zobaczcie, co tam pisze. No ja się nie dziwię, że grozi zawaleniem. Jak to? To weźmiemy go. Zresztą tutaj zobaczcie już. Na pierwsze piętro nawet nie ma jak wleźć, bo tu były pewnie schody. I one się a są schody. Ale nie, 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 nie. Ja raczej ryzykować życiem nie będę. A straszne, to w strasznym stanie to jest. To w strasznym stanie jest. To Zofiówka przy tym to jest w pięknym stanie. Ale ja nie będę, wiecie co, chyba nie wejdę na górę. Z tego względu, że... No, zobaczcie, jak to wygląda. Że ja nie będę tutaj wchodził. Bo to się wszystko sypie. Wszystko się sypie tu. Ops. Pod spodem jest jakaś dziura. O, zobaczcie, jak to wygląda. Ale ja raczej... Kiepsko tu jest chodzić. Jest bardzo, bardzo złym stanie to. W bardzo złym stanie to jest.
O, tu jest ten, co widzieliśmy z zewnątrz. Ale wybaczcie mi, do <clears throat> tak zawalonego budynku do piwnicy wchodzić nie będę. Kurwa. O, widzicie? Cały sufit jest zawalony. Tu jest wszystko zawalone. Dobra, na razie zatrzymam. Porobię kilka fotek. Dobra, jestem z powrotem, ale wiecie co? Zastanawiam się nad tą piwnicą, ale ten budynek jest w strasznie złym stanie. I tam jest w środku już tu strasznie zawalony. On się pewnie by nie zawalił, jak ja bym tam wlazł. Ale jakby się zawalił, to co wtedy? Poza tym samemu, poczekajcie, to zrobimy to w inny sposób. Dobra. Na razie przerywam. Wyjmę lampę.